Dobra, widzowie, ja kończę live'a, kończę live'a. Nie wysyłacie donate'ów, nie wysyłacie donate'ów. Macie mnie w dupie. Ustawiłem specjalnie donate'y na kwotę 1 zł. Ustawiłem donate'y na kwotę 1 zł. Nie wysyłacie donate'ów. Ustawiłem specjalnie dla was donate'y na kwotę 1 zł. Nie wysyłacie donate'ów. Macie mnie w dupie, jednym słowem. Ustawiłem specjalnie donate'y na kwotę 1 zł, żebyście wy mogli mi wysyłać donate'y. I ustawiłem donate'y na kwotę 1 zł, a wy nie wysyłacie donate'ów, tylko macie mnie w dupie. Taka jest prawda, taka jest prawda i prawda was boli, że macie mnie w dupie, dlatego że po prostu ustawiłem donate'y na kwotę 1 zł, a nawet nie wysyłacie donate'ów, nawet nie wysyłacie donate'ów, nie wysyłacie donate'ów, kochani widzowie, a ustawiłem donate'y na kwotę 1 zł, donate'y ustawiłem na kwotę 1 zł i nawet link jest przypięty na czacie pineską, link jest przypięty na czacie pineską. Zaraz zobaczę, czy jest link w czacie pineską. Nie ma linka. Wysyłam linka do donate'ów, widzowie. Macie ostatnią szansę, by się zrekompensować. Link jest na czacie przypięty pineską, widzowie. Link jest na czacie przypięty pineską. Dobra, widzowie, kończymy live'a. Nie wysyłajcie donate'ów. Macie mnie w dupie, ja donate ustawiłem na kwotę 1 zł. Ustawiłem donate na kwotę 1 zł. Donate ustawiłem na kwotę 1 zł. A wy nie wysyłacie donate'ów, macie mnie w dupie. Jebać guzo, jebać słonecznika z Discorda, jebać kotka, jebać was frajerzy. Ja kończę live'a. Trzymajcie się, nie wiem, czy jutro live'a odpalę, czy w ogóle odpalę live'a.